Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z reading vlogiem. Jest... Co jest? Środa chyba. Tak mi się wydaje. Trzynasty dzień sierpnia? Sierpnia, ta, sierpnia, października. Godzina koło dwunastej trzydzieści. Ja byłam załatwić kilka spraw na mieście rano. Jak słyszycie, z moim głosem już jest lepiej. Byłam też u lekarza sprawdzić, czy jest ok. Jest ok, po prostu został mi jeszcze kaszel i problemy z gardłem po przeziębieniu, ale jest wszystko w porządku na szczęście. Więc wróciłam teraz i będę się brała za bohatera tego vloga, czyli Wisielczą Górę Pauliny Hendel, e, najnowszą premierę e, wydawnictwa Winidia. Ja nigdy nie czytałam nic tej autorki, więc jestem bardzo ciekawa tej książki. Przepięknie jest wydana, nie mam jej niestety tutaj u siebie. Mam nadzieję, że na dniach się pojawi, ale zobaczymy, bo em, przyszła do Żywca, a ja jestem w Krakowie. Jutro zaczynają się też krakowskie targi książki. Co prawda jutro mnie nie będzie na nich jeszcze, ale będę w piątek i sobotę. Będą u mnie spać dziewczyny, czyli Karola Karateusz, Zuza Zaksiążkowane i Nikola Doktor Bóg, więc na pewno jakieś przebitki z targów zobaczycie. No i będę przychodzić do Was z update'ami. Nie pokazuję książek, które aktualnie czytam, bo nawet nie wiem, gdzie są, są porozrzucane po całym mieszkaniu. Skupię się na razie na tej Wisielczej Górze i też czytam teraz serię o piratach Marcina Mortki, więc na niej też się skupiam. Więc tak, ja teraz biorę się do pracy, w trakcie też będę czytać, sprzątać i wszystko robić naraz, tak jak zawsze. I odezwę się do Was później. Daję tylko znać, że za chwilę zobaczycie przebitki z krakowskich targów książki, czyli z piątku i soboty, a później zobaczycie update, który nagrałam w czwartek, bo po prostu nie nagrałam żadnych przebitek ze środy na czwartek, dlatego wstawiam tutaj te, które nagrałam później. Nieważne, po prostu chciałam mieć jakieś przebitki przed tym pierwszym update'em, dlatego wstawiłam te. Hello, przywitaj się.
Jestem na targu. Cześć! Czytajcie Pielgrzyma wszyscy. I chcę tylko powiedzieć, że Madzia go nie przeczytała, obiecała mi, że przeczytam.
Ja przeczytałam.
Do następnego, ale ona obiecała, że na samych targów są targi, a Madzia nie przeczytała. A posłuchałaś chociaż audiobooka?
Na swoje usprawiedliwienie mam to, że mam osiemset książek w domu i Pielgrzym ogólnie jest jakoś w ostatniej setce.
Ale to dwa lata temu było, kochanie. Nieprawda, dwa lata temu mi obiecałaś.
A ja czytałam Pielgrzyma i...
Mm, no właśnie, to, to jest... Boże, nie odzywaj się. Ona, on, nie.
Proszę, Karola, proszę swoją opinię powiedzieć o Pielgrzymie.
Ona nie zrozumiała tej książki, była, była za mało...
Yy, nie no, nie no, dobra
Wtedy teraz byś całkiem inaczej odebrała.
Ta, na pewno, świetna.
książka. Dałam jej trzy gwiazdki chyba.
Wiecie co? No ale to dobrze, trzy gwiazdki, no tak,
Nie no, kochamy Pielgrzyma.
Ja muszę przypomnieć sobie, bo ja nie pamiętam, kiedy ja...
czytajcie. I yy, tak powiem, pozdrawiam wszystkich, dawajcie łapkę w górę, dawajcie suba, idźcie do tej pani na kanał, chociaż nie
O!
Jesteście już.
dawajcie jej suba, bo nie lubi Pielgrzyma.
Ej, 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 wypraszam sobie.
Do mnie też zapraszam czasami i do Nikoli też zapraszam, yy, ponieważ też yy, zaraz będzie powiedziała spotkanie z panią Anetą.
Tam jest Nikola.
Tak, trzymamy.
Przychodzę z update'em czytelniczym. Jest czwartek, godzina osiemnasta.
A ja jestem na około setnej stronie Wisielczej Góry Pauliny Hendel. Tak jak Wam wcześniej wspominałam, nigdy nie czytałam książki, żadnej książki tej autorki. I teraz żałuję, bo naprawdę ma bardzo fajny styl. Ale dobra, do tego zaraz przejdę. Na razie coś Wam powiem o samej fabule. W książce poznajemy trójkę rodzeństwa. Antek i um, Anka są starsi oraz Nastka, która ma osiem lat. Mają oni dość duże problemy rodzinne, e, które w tym momencie książki nie zostały jeszcze jakoś bardzo wyjaśnione, ale z pewnych powodów e, muszą oni zamieszkać na chwilę u ciotek, o których istnieniu wcześniej nie wiedzieli. Więc na około pół roku przeprowadzają się do takiej małej wioski, gdzie nie ma internetu, nie ma zasięgu i wszyscy po prostu tam żyją całkowicie inaczej, co wydaje się naszym głównym bohaterom strasznie dziwne i na początku nie mogą przywyknąć do całej tej sytuacji, bo byli przyzwyczajeni do innego życia, byli przyzwyczajeni do, wiecie, ciągłego kontaktu z ludźmi przez telefon, przez media społecznościowe, a tu nagle zostali od tego całkowicie odcięci. Samo to miejsce też, w którym zaczynają mieszkać, ta wioska jest dość tajemnicza. No i jak możecie się domyślać, zaczynają się tam dziać bardzo dziwne rzeczy, które powoli zauważają właśnie główni bohaterowie, czyli właśnie to rodzeństwo. Nie będę ich tu wymieniać za każdym razem, ich imion, więc zostańmy przy tym. I tak naprawdę widzimy Nastkę, młodszą dziewczynę, która odkrywa to, co się dzieje w domu ciotek i widzimy też właśnie Antka i Ankę, którzy odkrywają to, co się bardziej dzieje w mieście. Ja jestem dopiero w momencie, gdzie wszystko się rozkręca, ale wiem, że na pewno będzie się tam grubo dziać, bo um, na samym początku książki mamy, przepraszam, mamy fragment, e, gdzie Antek i e, Anka są w bardzo, bardzo takiej tajemniczej i przerażającej sytuacji, która mocno zagraża ich życiu. Więc jestem mega ciekawa, co ich do tego punktu doprowadzi. Jestem bardzo zaangażowana, świetnie mi się to czyta. Styl Pauliny Hendel jest naprawdę bardzo lekki, bardzo dynamiczny. Dialogi są bardzo naturalne. Jak ja to czytam, to w głowie słyszę ich rozmowę. Naprawdę tutaj wszystko na plus. Nie mam na razie się czego przyczepić. Oczywiście nie jest to nic wybitnego. Jest to taka lekka książka, która mam nadzieję trochę mnie wyciągnie z zastoju czytelniczego, w którym aktualnie jestem. Jak na razie jestem na tak. Co do bohaterów, nie wiem o nich za wiele, nie mogę ich jeszcze do końca tak wyczuć. Oczywiście widzę, jakie mają charaktery, wybrzmiewa to jakoś w tej książce, ale nie jest to aż tak wyraziste, jakbym chciała, ale no, jestem dopiero na około setnej stronie, a książka ma ponad czterysta, więc przypuszczam, że jeszcze zdążę ich lepiej poznać. Więc tak, ja idę czytać dalej i odezwę się później.
Cześć, przychodzę z update'em czytelniczym. Kończę Wisielczą Górę, bo zostało mi jakieś sto stron do końca. I co? Po pierwsze chciałam tylko zwrócić uwagę na mój głos, który znowu siada, więc ja chyba się nigdy nie pozbieram z tego przeziębienia, nie wiem, o co chodzi. Ale tak, e, Wisielcza Góra. Mówiłam Wam o fabule trochę, dodam jeszcze tyle, że dzieją się tam dziwne i straszne rzeczy związane z morderstwami, z różnymi demonami i bóstwami słowiańskimi. I w tle mamy również taką małą walkę o pozycję burmistrza w mieście, co może być powiązane z tymi dziwnymi wydarzeniami. Tego jeszcze nie wiemy. Jestem bardzo ciekawa, co z tego wyjdzie i czy to naprawdę jest jakoś powiązane, czy jednak to jest całkowicie odrębna sytuacja. No i w tym wszystkim są nasi główni bohaterowie, czyli Antek, Anka i Nastka. Są to strasznie odważne dzieciaki. Tak jakby no znaleźli się w dość dziwnym położeniu, bo gdy oni pojawili się w tej wiosce, te wszystkie rzeczy zaczęły się dziać, więc ludzie podejrzewają, że oni mogą mieć coś z tym wspólnego i nie są przez to za dobrze traktowani i, i wiecie, wszyscy na nich patrzą, wszyscy jakoś tam za ich plecami o nich mówią. Poza tym no tutaj mamy bardzo fajny klimat takiej polskiej wsi, gdzie wszyscy się znają, ludzie mają tajemnice, jakieś tam różne plotki są, więc no są na językach i niestety, niestety zamiast siedzieć cicho i się odciąć od tych wszystkich dziwnych sytuacji, oni poznają ludzi, z którymi e, chcą odkryć prawdę i zmierzyć się z tym całym złem, które tam się pojawiło. Co do bohaterów, to e, tak, Nastka uważam, że jest zbyt dojrzała jak na swój wiek, bo ta dziewczynka ma osiem lat, a niekiedy zachowuje się jak ja, i zachowuje się i wypowiada się jak o wiele starsza osoba. Rozumiem, że to było pewnie celowe, żeby pokazać, że jest dojrzalsza niż większość dzieci w tym wieku, ale uważam, że jest to troszkę przesadzone. Tak samo niekiedy zachowanie Anki jest, nie wiem, takie nienaturalne. Znam takie dziewczyny jak ona, sama niekiedy taka jestem, czyli pyskata, uparta i tak dalej, ale czasami mam wrażenie, że to jest takie na siłę trochę. Za to Antek naprawdę fajny chłopak, bardzo taki tajemniczy. Jeśli chodzi o te ciotki, to naprawdę je polubiłam, chociaż teraz w tej drugiej połowie książki mamy ich troszkę mniej i bardziej skupiamy się na akcji związanej z tymi różnymi potworami. Książkę czyta się naprawdę strasznie szybko, bo autorka ma bardzo taki prosty i dynamiczny styl, co niekiedy może ludziom przeszkadzać, bo nie jest on jakiś, wiecie, barwny i, i nie wiadomo jak rozwinięty. Czy mi to przeszkadza? Nie. Raczej przymknęłam na to oko i po prostu czerpię przyjemność z lektury, bo świetnie się przy niej bawię, wciągnęłam się. Nie jest to nic niezwykłego, nic wybitnego, nie będzie to mój ulubieniec na pewno, ale nieczęsto czytam książki z takimi motywami, więc staram się wyciągnąć z niej pozytywy. Więc tak, to tyle, jeśli chodzi o ten update czytelniczy. Później przyjdę jeszcze po skończeniu książki coś może dodać. Chciałam Wam jeszcze pokazać wspaniały prezent urodzinowy, jaki dostałam od Nikoli, Zuzy, Oli, Karoliny i Łukasza. Więc tak, na początek mam tutaj trzy pierwsze tomy serii Niefortunnych Zdarzeń po angielsku. Dziewczyny mi tyle o tej serii opowiadały, że naszła mnie ogromna ochota, żeby ją przeczytać, ale te książki są bardzo ciężko dostępne, więc cieszę się, że te trzy pierwsze tomy trafiły w moje ręce i że mi je kupili. Następnie mam tutaj przepiękne, przepiękne wydanie Małych Kobietek. Jeszcze nawet go nie rozpakowałam, więc może rozpakuję i Wam pokażę. Tak to wygląda. Tutaj ma pozłacane brzegi i ma takie śliskie strony bardzo. Czy Wy to widzicie? Czekajcie, bo się strasznie odbija światło. Przepięknie to wygląda. I do tego jeszcze był taki notesik. I ostatnia książka to coś, co chciałam kupić w Paryżu, ale w końcu tego nie wzięłam. Ale teraz mam i jest to Frankenstein w tym przepięknym wydaniu. Ja Frankensteina czytałam w tym roku i bardzo duże wrażenie zrobiła na mnie ta książka, więc cieszę się, że mam ją teraz w takiej wersji. Więc ja jeszcze raz dziękuję za te wspaniałe prezenty, które przepięknie będą się prezentować na moich nowych regałach. Później jeszcze zobaczycie przebitki z książkami, które kupiłam i dostałam na krakowskich targach książki. Nie będę tutaj robić takiego gadanego book haulu małego, bo i tak wszystko zobaczycie w tym dużym, który nagram za niedługo, bo już mam dużo tutaj książek Wam do pokazania.
Skończyłam Wisielczą Górę i to zakończenie było takie troszkę chaotyczne, mi się wydaje. Strasznie dużo się tam działo. Ale ogólnie uważam, że ta książka będzie idealna na jesień, bo ma taki fajny właśnie jesienny, ponury klimat. Myślę, że głównie ze względu na miejsce, w którym cała akcja się rozgrywa. Więc ja Wam tę książkę polecam, jeśli potrzebujecie czegoś lekkiego. Nie wymagajcie tutaj dużo, bo nie jest na pewno idealna. Czy się czymś wyróżnia szczególnym? Raczej nie, ale uważam, że ma bardzo ciekawą fabułę, fajnych bohaterów, więc wiecie, na jeden, dwa wieczory będzie idealna. Chciałam jeszcze tylko poruszyć temat krakowskich targów książki i podziękować wszystkim osobom, które do mnie podeszły. Mam wrażenie, że było Was jeszcze więcej niż w Warszawie, co w ogóle mnie totalnie zdziwiło i niesamowite jest dla mnie to, że chcecie sobie zrobić ze mną zdjęcie, przywitać, pogadać, że niektóre osoby płaczą w ogóle na mój widok. To jest wręcz niemożliwe, więc dziękuję. I cieszę się, że mogłam poznać jeszcze większą ilość osób, które mnie obserwują i oglądają moje filmy. Jeśli byliście na targach, to dajcie koniecznie znać, czy coś ciekawego kupiliście, a jeśli nie byliście, to pochwalcie się, co czytacie, czy jakieś nowe książki się u Was pojawiły, wszystko mi piszcie w komentarzach. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle, widzimy się następnym razem, cześć!